Rozmowy z największymi zbrodniarzami ostatniego ćwierćwiecza wstrząsnęły kiedyś polską opinią publiczną. Wielu skazanych jest już na wolności. Inni zniknęli z życia publicznego. Ale o tym, co zrobili, nie można zapomnieć. Cela numer nie pozwala przejść obojętnie obok zbrodni sprzed lat.
Mordercy zwykle nie przyznają się do winy, próbują się oczyścić. Skruszeni mówią, że to chwila emocji, alkohol. Izraelczyk Albert Kiełczyński jest inny. Przyznaje, że zabijał. Uważany jest za więźnia niebezpiecznego. Siedzi w pojedynczej celi, rewidowany kilka razy dziennie. Opuszczać ją może tylko w eskorcie zamaskowanych i dobrze uzbrojonych strażników. Mówią, że jest zdolny do wszystkiego. Dlatego rozmawiać będziemy w specjalnej celi, tak zwanej tygrysówie, oddzieleni kratami.
18 grudnia 1995 roku w południe w poznańskiej Cafe Głos zostaje zastrzelony Marek Z. Zabójcą jest Albert Kiełczyński. W mediach pisze się o morderstwie na zlecenie. Kiełczyńskiego miał wynająć poznański gangster Zbigniew B. Makowiec po to, by zabił Jarosława S. Świętego. To miała być kara za wcześniejsze porwanie syna Makowca. Wszyscy twierdzą, że Kiełczyński pomylił się, zabijając innego mężczyznę. W pierwszych zeznaniach zabójca obciąża Makowca. Gangster trafia do aresztu. Do zlecenia zabójstwa jednak się nie przyznaje. Kiełczyński strzela kilka razy. Potem spokojnie wychodzi z kawiarni. Zostaje aresztowany. Od razu przyznaje się do winy. To nie pierwsze przestępstwo Izraelczyka. Wcześniej już kilka razy siedział w więzieniu za napady rabunkowe z bronią w ręku. Podczas przerwy w odsiadywaniu kary znika. W grudniu 1995 roku pojawia się w poznańskiej Cafe Głos.
Prawdopodobnie 8 strzałów zostało oddanych, zostały zabezpieczone 4 łuski.
I 4 pociski. No, świadczyć to może o tym, że 4 pociski powinny znajdować się jeszcze w ciele ofiary.
W czasie śledztwa Kiełczyński kilkakrotnie zmienia zeznania. W końcu wycofuje się z oskarżenia Makowca. Twierdzi, że nie dostał żadnego zlecenia. W Cafe Głos zastrzelił Marka Z, bo ten był mu winien pieniądze. Za zabójstwo Albert Kiełczyński zostaje skazany na karę dożywocia. To pierwszy taki wyrok w Polsce. Sąd nie ma wątpliwości. W uzasadnieniu wyroku orzeka: zabił człowieka dla pieniędzy. Na sali sądowej twierdzi, że zabiłby jeszcze raz. Nie ma najmniejszych szans na współżycie oskarżonego ze społeczeństwem. Albert Kiełczyński, pseudonim Izraelczyk, ma obywatelstwo Izraela. Tam wyemigrowała prawie cała jego rodzina. On sam wyjechał z Polski w 1973 roku. W Izraelu zaciągnął się do wojska. W 1982 roku walczył na wojnie w Libanie, tam też był kilkakrotnie karany. W styczniu 1992 roku wrócił do Polski.
Do zabijania można się przyzwyczaić?
Tak.
Za co pan zabija ludzi?
Oczywiście nie będę wspominał o wojnie, bo to normalne, że się zabija wrogów, prawda? Ale jak na przykład ktoś by skrzywdził kogoś z mojej rodziny, to na pewno by został zabity przeze mnie. Jakby ktoś mnie oszukał, powiedzmy, ktoś ze świata przestępczego jakby mnie oszukał albo nabrał, czy sprzedał policji, czy coś takiego, to na pewno też bym go zastrzelił.
To dla pana w Poznaniu w Cafe Głos to był wyrok?
To znaczy, ten chłopak był mi winien pieniądze za kradzione samochody, które mu sprzedałem, za które mi nie zapłacił.
Złodzieje ze złodziejami zawsze przy pomocy pistoletu?
Wie pan, ja go zabiłem dlatego, żeby dać przykład innym, którzy byli mi winni pieniądze, jako ostrzeżenie. Jak nie zapłacicie mi pieniędzy, którzy jesteście winni, to skończycie tak jak on.
Często pan zabijał w życiu?
Byłem na wojnie, wie pan, jak jest na wojnie, trzeba zabijać, żeby przeżyć.
Ale na wojnie pan zabijał tylko po to, żeby przeżyć?
Przeważnie. Ale było czasami, że się zabijało, powiedzmy, dla zarobku.
Mógłby pan zdjąć na chwilkę te okulary, bo nie widzę, jak pan o tym mówi. No już lepiej.
Także cóż panu powiem. Mogę panu opowiedzieć taki przykład. Na przykład wyszliśmy z dwoma kolegami do takiego sklepu w miasteczku już opanowanym przez nasze siły izraelskie, gdzie było dwóch mężczyzn, którzy prowadzili działalność kantorową. Wymiana waluty, skup złota i tak dalej. Po prostu weszliśmy tam, wzięliśmy złoto, pieniądze, później zabiliśmy ich.
Dlaczego?
Czysty zysk.
No ale pieniądze już pan wziął, nie musiał pan zabijać.
No tak, ale wie pan, zawsze tam później przychodzą zawsze różne siły ONZ, czy UFOR, czy tam inne. I zawsze mogą podać ci poszkodowani rysopisy żołnierzy i później sąd wojskowy.
Żeby nie było świadków.
Tak.
Dużo pan zarobił na tej wojnie?
Około 120 tysięcy dolarów. Ale przeważnie żeśmy obrabiali handlarzy narkotyków. Wie pan, jestem przeciwny narkotykom. Nie lubię handlarzy narkotyków. Trafiło się dwóch handlarzy narkotyków w Libanie. I po prostu chcieliśmy kupić od nich narkotyki, umówiliśmy się na spotkanie i powiedzieliśmy, że zapłacimy gotówką i po prostu zrobiliśmy na nich zasadzkę, na tych dwóch handlarzy.
Arabowie?
Tak. Zabiliśmy ich, wzięliśmy i narkotyki, i pieniądze, które mieli przy sobie. Narkotyki żeśmy sprzedali innym handlarzom. W ten sposób wyszliśmy na czysto z zyskiem. I o dwóch handlarzy mniej. Mniej dzieci będzie zażywać kokainę.
No ale pchnął pan towar dalej, nie?
To wie pan, Arabowie mogą brać. Ja panu powiem szczerze, ja Arabów nie lubię.
Kiedy pan wylądował w tym Izraelu?
W 73 roku.
Pan jest Żydem?
Nie. Moja babcia była Żydówka, to znaczy żona dziadka ze strony ojca. Czeszką była. Czeszką Żydówką. Po prostu ci Żydzi pomogli dziadkowi wyemigrować do Izraela. Wtedy dziadek wyjechał z babcią i z dwoma synami, z moim ojcem i jego bratem Andrzejem. Ja z matką zostaliśmy w Polsce, miałem 2 latka.
Ojciec pisywał do was?
To znaczy na początku nie było kontaktu z ojcem. Jak miałem 16 lat, kontakt został przeze mnie nawiązany przez Czerwony Krzyż. I ojciec pisał, że chciałby, abym przyjechał do niego. Moja matka już była po śmierci, bo zmarła w 70 roku na raka piersi. Po prostu postanowiłem wyjechać do ojca.
Ojciec był kim?
Ojciec był artystą malarzem.
Jak mu się wiodło?
Wiodło mu się dobrze. Miał piękne pięciopokojowe mieszkanie, penthouse tak zwany.
A jak pana traktował?
Znaczy na początku wszystko było w porządku, ale wie pan, była też taka sytuacja, że któregoś dnia siedzimy na śniadaniu, jest na stole szynka, tam inne kiełbasy, sery. Ja po prostu zrobiłem sobie kromkę chleba, położyłem 3 plasterki szynki, bo wie pan, jak kroją szynkę na cienkie plasterki. A macocha do mnie z takim zapytaniem w ten sposób, czy nie uważam, czy nie za dużo biorę sobie tej szynki na kanapkę. No to przecież wie pan, no to Mnie bardzo uderzyło, wie pan, we mnie takie traktowanie. Po prostu rzuciłem talerzem z kanapką na nią, prawda? Ojciec stanął w jej obronie, oczywiście nic nie zrobił, bo też mu powiedziałem parę słów i wyszedłem z domu, poszedłem do stryjka.
To z czego pan się utrzymywał w Izraelu? Jak pan zarabiał na życie?
Wie pan, różnie bywało. Nieraz się okradało mieszkania, nieraz się napadało.
To prawda, że pan okradł własnego ojca?
To znaczy ja nie okradłem własnego ojca, ja po prostu wziąłem swoje rzeczy, które były zapisane na moje nazwisko. Któregoś dnia mój ojciec ze swoją żoną i synkiem, z moim przyrodnim bratem wyjechali w odwiedziny do przyjaciół. Ja już byłem po prostu bardzo zły na ojca i jego żony za traktowanie. Wziąłem cały sprzęt RTV. AGD zostawiłem oczywiście, bo tu nie było gdzie. No. Wsadziłem do samochodu, też z sypialni ojca wziąłem pieniądze w gotówce i oczywiście biżuterię jego żony. Sprzedałem biżuterię i sprzęt paserowi i pojechałem do południowego miasta nad Morze Czerwone, do Elatu, moim samochodem Audi i bawiłem się przez parę tygodni.
Ojciec zgłosił na policji wszystko.
Oczywiście, że ojciec zgłosił wszystko na policję, jednak oskarżenia ojca zostały odrzucone, bo po prostu w sądzie zostało udowodnione, że wszystkie właściwie rzeczy były na moje nazwisko i należały do mnie. Oprócz biżuterii jego żony, na którą nie miałem papierów. Także właściwie dostałem wyrok, mały wyrok w zawieszeniu za kradzież. I mnie wypuścili.
Te pozostałe wyroki. Ile lat pan spędził w Izraelu w więzieniu?
12 w sumie.
Próbował pan żyć normalnie, jakoś pracować?
To znaczy ja nigdy nie pracowałem. Zawsze zajmowałem się kradzieżami, napadami. Oczywiście
12 lat był pan w więzieniu, 3 lata w wojsku. Ile pan ma dzisiaj lat?
44.
A ma pan szczęście w życiu?
No w życiu, widzi pan, jestem tutaj teraz w więzieniu, bo trochę jakby szczęście mi opuściło. Ja nie winię tu nie.
To jak już rozmawiamy o tym szczęściu, to w którym momencie pana opuściło?
Szczęście mi opuściło, kiedy się dowiedziałem, że jestem chory na raka. To było w 95 roku.
To już się pan dowiedział w więzieniu?
Tak, w więzieniu robili prześwietlenia płuc okresowe w więzieniu. Siedziałem wówczas w Sieradzu. I tam po prześwietleniu dowiedziałem się, że mam raka na płucu. Złośliwego. Dostałem przerwę w karze, żeby pójść na operację, żeby wyciąć ten guz.
I lekarze specjaliści, onkolodzy mówili mi, że jeżeli nie poddam się tej operacji, to nie przeżyję pół roku. To postanowiłem przez te pół roku po prostu dobrze pożyć, jak to się mówi, prawda? Zarobić trochę pieniędzy, wyjechać gdzieś nad morze, przez te pół roku jakoś pożyć. I w końcu zrobiłem, co zrobiłem, prawda, w Poznaniu.
Co się stało w Poznaniu?
Któregoś dnia siedziałem w Cafe Głos, piłem kawę, jadłem ciastko i akurat Marek Zawiasa wszedł do kawiarni i usiadł koło swojego kolegi. Coś mnie tknęło, żeby dać nauczkę temu Markowi, bo pan siedzę przy stoliku, chociażby podszedł, powiedział: słuchaj, pieniądze ci oddam powiedzmy jutro czy za parę dni, zrozum sytuację, a on nic, ignorował moje spojrzenia, ignorował w ogóle moją obecność. Także wstałem od stolika z zamiarem wyjścia z kawiarni. Przy schodach wyjściowych wyjąłem pistolet CZ, który miałem, przeładowałem, podszedłem do Marka Zawiasy na odległość taką, jaką siedzimy między sobą. Po prostu wycelowałem mu w głowę, oddałem 4 strzały i wyszedłem. To znaczy strzeliłem mu 2 razy w głowę, ale zobaczyłem, że Marek się podniósł z krzesła i chciał zareagować, to strzeliłem jeszcze 2 razy. Dla pewności.
Z 2 metrów?
Z metra, powiedzmy mniej więcej. Pół metra, metr.
I co, uciekał pan potem?
Nie, po prostu spokojnie poszedłem do schodów, pistolet schowałem do kieszeni i wyszedłem z Cafe Głos. I akurat przychodziło 2 policjantów mundurowych, którzy byli na patrolu. Udali się w pościg za mną. Jeden z policjantów, który był dalej, wyjął swój pistolet służbowy, wycelował we mnie i krzyknął: stój, bo strzelam. Ja wyjąłem swój pistolet, który miałem, który nadal był przeładowany, wycelowałem w niego i powiedziałem, żeby rzucił swój pistolet, bo go zastrzelę. On nie chciał mi wierzyć, jednak nacisnąłem spust. Został mi tylko jeden nabój w magazynku i czasami się zdarza, że ostatni nabój stanie rykoszetem i po prostu pistolet mi się zaciął. Ten policjant, drugi, który był w bliskiej odległości ode mnie, zauważył ten moment i wtedy rzucił się na mnie szczupakiem, jak to się mówi. Straciłem równowagę i się przewróciłem. W międzyczasie ten drugi policjant doleciał i ochroniarze z kawiarni i mnie obezwładnili.
I tak właśnie zostałem aresztowany. Akurat zauważyłem, że policjant się posiusiał trochę, wie pan.
No, nieprzyzwyczajony do takich sytuacji, w jakich pan był przyzwyczajony.
Też ja na jego miejscu rzuciłbym tą broń, bo wie pan, on wyjmując tą broń nawet nie przeładował i nie odbezpieczył, także wiedziałem, że nie może wystrzelić. Gdyby mi się nie zaciął pistolet, to być może by mi się udało uciec.
Cały czas tak się zastanawiam, próbowałem nawet policzyć, to z pana opowieści wynika, że co najmniej 5 osób pan zastrzelił w życiu.
To znaczy, może powiedzmy to tak. Na wojnie zastrzeliłem dużo Arabów, przeważnie terrorystów,
Ale to ludzie.
a w świecie pozawojskowym, powiedzmy, nie będę teraz mówił gdzie, jak, w jakich warunkach, prawda, czy w jakim państwie, ale będzie około 3 osób.
No i w Polsce jednego.
W Polsce jeden.
Przynajmniej tyle panu udowodniono.
Tak.
A panu to nie robi żadnego wrażenia?
Wyrzutów sumienia nie mam. Śpię dobrze.
A skąd się pojawiła wtedy informacja, że pan jest wynajętym mordercą, został pan wynajęty do zabicia innego bandziora, a zestrzelił pan innego przez pomyłkę?
Ja panu
Media spekulowały, że pan nie rozpoznał tego świętego, którego pan miał zestrzelić, bo pan ma słaby wzrok i...
powiem, robili mi badania wzroku z nakazu sądowego i na badaniach wyszło, że mam pierwszorzędny, bardzo dobry wzrok.
Może pan pokazać te oczy? A może prawda o Izraelczyku jest taka, że już się skończył, bo wzrok mu się popsuł i nie widzi. Nie rozpoznaje, kogo ma trafić.
Nie, to nieprawda. Ja dobrze wiedziałem, kogo zabijam, wiedziałem, za co zabijam i nie było żadnej pomyłki.
Dostał pan teraz dożywocie. Czy jakby pan miał taką szansę, to też drugi raz strzeliłby pan do tego zawiasy?
To znaczy na pewno dałbym mu jeszcze tą jedną szansę na oddanie tych pieniędzy, ale jakby nie oddał tych pieniędzy, to też bym go zabił. Oczywiście troszkę w inny sposób, bardziej przemyślany.
Jakie pan ma zasady, których pan nie łamie?
No na pewno nigdy bym nie skrzywdził dziecka. Nigdy w życiu. Kobiety też nie.
I właściwie nienawidzę handlarzy narkotyków, nie lubię, bo sprzedają dzieciom narkotyki, prawda? Nie lubię zboczeńców. Takich to bym zabijał z przyjemnością. Takich za gwałty małych dzieci, czy tam innych pedofilów, to z przyjemnością na rachunek bez pieniędzy bym zabijał z satysfakcją.
Próbował pan kiedyś założyć rodzinę?
Dwa razy. No, jedna to była Holenderka. Mieliśmy się żenić w Sylwester 94 roku, jednak miałem pewną sprawę do załatwienia i odroczyliśmy to o tydzień. Ona pojechała do Holandii, ja miałem przyjechać około 6 do Holandii, jednak 4 stycznia 94 policja aresztowała mnie za napad w Jastrowie.
To była ta sprawa do załatwienia.
Nie, to była sprawa z 4 miesięcy przed. Po prostu to był napad na pewnego kolekcjonera monet, który został postrzelony.
Przez pana?
Tak. No bo wie pan, to była taka sytuacja, że dostałem informację, że pewien człowiek w Jastrowiu, samotny, około 50 lat, jest zbieraczem monet, kolekcjonerem. Ma tych monet w cenie około 2 miliarda złotych, starych. Tu ja i mój wspólnik ucharakteryzowaliśmy się, założyłem perukę, okulary zerówki, wąsy, brodę. Mój wspólnik też. Weszliśmy do tego mieszkania i po prostu powiedziałem temu facetowi, żeby dał mi swoje monety i nic mu się nie stanie i pójdziemy sobie. On mówił, że nie ma żadnych monet, że wszystko posprzedawał i po prostu, ale wyczułem, że kłamie. No, postanowiłem strzelić mu w nogę, strzeliłem mu w jedno kolano i powiedziałem, żeby powiedział prawdę. No po co mam go zabić czy skrzywdzić? Lepiej niech odda monety i sobie pójdziemy i wszystko będzie dobrze. On nadal upierał się, że nie ma żadnych monet. Postrzeliłem go w drugie kolano. Wtedy już padł na ziemię. Wziąłem go, zaciągnąłem do innego pokoju. Włożyłem mu pistolet w usta i powiedziałem, że jak nie powiem, gdzie ma monety, to go zastrzelę. Wtedy mi wskazał, gdzie owe monety znajdowały się. Wziąłem monety, zostawiliśmy go związanego i wyszliśmy. Teraz pan zobaczy sytuację. Przecież jakby od razu od początku powiedział, gdzie ma te swoje monety, to nic by mu się nie stało. Zostałby tylko związany i byłby zdrowy.
Myśli pan, że on wierzył, że pan mu daruje życie? Jak pan mu strzelał co 5 minut w kolano?
Nie, no na pewno. Zawsze każdy człowiek ma jakąś nadzieję.
I za te strzały dostał pan 7 lat?
Tak. Po prostu nie mogli udowodnić, że postrzeliłem tego faceta, ponieważ on nie mógł zidentyfikować, który strzelał, czy ja, czy mój wspólnik. Dlatego sąd nas uniewinnił z tego zarzutu i dostaliśmy tylko 7 lat za napad rabunkowy. Tak bywa. A oddałby pieniądze, krzywda by mu się nie stała.
To były jego pieniądze, pieniądze życia. Zbierał, kolekcjoner.
No tak, ale jak później zobaczyłem na książeczce, jeszcze też miał kilkadziesiąt tysięcy złotych nowych. Dużo by nie stracił. Był bogatym człowiekiem, można powiedzieć.
Według pana bogatym trzeba zabierać?
To znaczy, wie pan, zawsze przestępcy, złodzieje starają się zabrać tym, co mają. A na przykład nie wyobrażam sobie, żebym poszedł napaść na jakiegoś rencistę, czy na jakąś starszą kobietę, bo to nie w moim stylu i za małe pieniądze.
Ale w panu nie ma nic poza bezwzględnością.
Dlaczego? Ja też kocham życie, kocham ludzi, prawda, kocham żyć.
Jubilera, kolekcjonera.
A to już praca, to już pan mówi o pracy.
Dla pana to tylko praca?
Tak. Ja to traktuję jako swój zawód.
Albert Kiełczyński, Izraelczyk, jest nie tylko zdolny do morderstwa. Zabijanie ludzi traktuje jako swój zawód, sposób na zarabianie pieniędzy. Prawdziwy zabójca na zlecenie. Nie ma wyrzutów sumienia, bo ludzkie życie nie ma dla niego żadnej wartości. Przelicza je na pieniądze. Kocha tylko własne życie.